Higiena i bezpieczeństwo, także w domu, stały się niezwykle ważnymi tematami. Dzięki zmywarce Amica osiągniesz higieniczną czystość naczyń. Zmywarka Amica wyposażona jest w innowacyjną funkcję UV Hygiene Technology, która pozwala na pełną dezynfekcję naczyń. Wirusy i bakterie są skutecznie eliminowane. Światło UV jest aktywne tylko podczas pracy zmywarki, a jego zastosowanie jest całkowicie bezpieczne. Obudowa lampy jest wykonana ze szkła kwarcowego. Zapewnia to trwałość oraz ochronę lampy. UV Hygiene Technology włączysz, wciskając jednocześnie przyciski OptiTime Pro. Funkcja jest dostępna dla wszystkich programów z wyjątkiem szybkiego 30 minut oraz namaczanie. Do dezynfekcji, np. dziecięcych butelek, idealny jest program Higiena Plus. Mycie i płukanie odbywa się w temperaturze osiągającej aż 70 stopni Celsjusza. A jak zmywarka radzi sobie nawet z najmocniejszymi zabrudzeniami? Dzięki niesamowitej parze. System generowania pary Steam Power Pro dwukrotnie wykorzystuje gorącą parę. W pierwszej fazie mycia wnika ona w zabrudzenia i je zmiękcza. Natomiast druga faza powoduje dezynfekcję naczyń. Redukowana jest liczba wirusów i bakterii osadzających się na naczyniach i w zmywarce. Dodatkowo zwiększa efektywność suszenia, sprawiając, że naczynia są błyszczące. Mycie parowe Steam Power Pro dostępne jest dla programów Higiena Plus, pełny 58 minut, Eko, delikatny, intensywny i cichy.